Na czacie? Zapiszesz live, może że tak.
A, a o to to.
Nie zabiłeś ze mną, ja...
Czat? Mamy to. Widzieli, że nie było śmieci? Czy nie widzieli? Co oni robią? A tu się pokazują te śmieci, czy nie? Okej. Okay. Evron się wraca? Okej, dobrze. To ja w takim razie sobie zrobię nawkę. Nie chcę go zabić. I to. Czat, no ja nie wiem, co się teraz robi w sumie. Co robi wujek?
Hmm.
No nie moje ciało.
Ciało Evrona koło komsu między komsami a silcami. Była jedna osoba w komsach, widziałem, i dwie na nawigacji. Na adminie.
A, rozumiem. A widziałeś ich?
Na adminie, tak? Nie na nawigacji.
Dobra, kto był w, w nawigacji na końcu?
A, widziałeś ich na adminie.
Ja widziałem Freeza tylko. To wiesz, pod koniec przed tlenem.
To prawda.
Tak, ja się, ja się mijałem y, wujaszka.
Widziałem, jak Freeze biegł na dół i za nim biegł Evron.
Mijałem z wujaszkiem.
A ty teraz, wujaszek, byłeś na końcu ze mną w adminie, czy, czy ja coś mylę?
To prawda, ja...
Ja byłem w adminie, ale ja przy tlenie widziałem ostatnio Karola.
Okej.
A gdzie było ciało?
W adminie był czerwony, czarny, patec, ktoś...
No ciało było przed silcami od y, storage'a.
Nie, ja byłem w adminie. Robiłem kartę, robiłem tutaj patec i potem zostałem z wujkiem.
Tyle, że ja, ja biegłem do storage'a, zresztą widziałem się z kimś, kto wyrzucał śmieci tam i później dalej robiłem e, w storage'u jeszcze e, paliwo.
A w którym miejscu konkretnie jest ciało jeszcze raz?
No właśnie, bo tego też nie słyszałem.
E, między komsami a silcami. W tym, e, w tym tunelu.
Między komsami a szylcami.
Nikt ze storage'ów nie ma alibi, zwłaszcza jak z prawej strony wbiegał.
Ale czat ogarnąłem, S.
Z prawej strony kto... E, ja, e, ja wbiegałem od góry do admina, ale nie wiem, czy ktoś z was może to potwierdzić. I teraz robię kabelki na górze storage'a. I wydaje, wydaje mi się, że
Znaczy...
To prawda, jest filerka, no.
to może być Freeze, jakbym miał strzelać, bo Evron biegł w jego stronę, ale może też po prostu tak, wiecie, się złożyło.
Kaca balonek. Mhm.
Ja z tym, z, z Karigodą byliśmy kabelki na górze kafeterii i raczej nikt nie fejkuje tych, kafe, tych kabelków w kafeterii na górze, bo
Tak, dla mnie patec jest czysty.
Ale, ej, czekajcie, bo mamy dwa fragi, a czekaj, ej, czy mi się coś zepsuło?
daleko wszędzie, nie?
Nie.
Znaczy były w ogóle dwie osoby w nawigacji.
Evron, ja.
Kto był w nawigacji teraz pod koniec? Znaczy ostatnie pięć sekund.
Myślę, że... E, Okej, jeżeli nikt się nie przyznaje, a ty jesteś pewien, że ktoś był, to
Co ty, Olis, piszesz?
Tak, bo patrzyłem na adminie wcześniej, pięć sekund później znalazłem ciało tego.
prawdopodobnie to jest... Mhm. To to jest osoba, która nie przyznała się co do lokacji albo skłamała.
A Freeze, ty jak długo robiłeś to paliwo? Na samym końcu teraz? Rundy, czy...
cztery sekundy.
A na samym końcu rundy?
Tyle się robi paliwo.
Nie, nie, na samym końcu rundy o to mi chodzi, czy...
Yy, tak.
No bo ja byłem w storage'u i cię nie widziałem.
Ale no przy paliwie byłeś?
No, przy okolicach paliwa.
No to niemożliwe. Ja byłem przy paliwie i robiłem paliwo. Zrobiłem je i skończyła się runda.
Oj, Karol, Karol. <laughs>
Robimy
Ja
A z ciekawości, ty
pierwsze
daję
Diables byłeś z nami w adminie, czy
strzelanko.
duży, duży wykrzyknik na Karola daję jak coś.
nie?
Trzeba go obserwować, bo, bo to jest ten głosik.
Trzeba, to prawda. To ja będę za nim chodził.
Dobra. Patec clear, patec clear jak coś.
Okej.
Dobra.
Ale nie wiadomo, czy y, ten Arkwell nie został. A nie, w poprzedniej rundzie.
Arkwell zginął, nie wiemy gdzie. A tak on... Nie, teraz.
A katar, czat, straszny katar.
Musiał być w nawigacji, mi się wydaje, że
No drugi gdzieś zabił.
Dobranoc, Patty. Trzymaj się, Patty, czat, serduszka dla Patty.
zginął Arkwell.
Pamiętaj G? Dobrze, postaram się pamiętać. No naprawdę, no. Kill cooldown robimy, S klapik. Dobrze. Sobie pobiegam z Diablesem. Pójdziesz ze mną. Ej. Czemu on mnie zostawił? Co jest? No dobrze.
E, ciało przy elektryku koło świateł.
A kto tak lubi robić?
Zauważmy, że mamy dwa ciała.
Co do poprzedniej rundy, ja jestem teraz w stu procentach pewny, że nie widziałem Freeza, bo miałem do połowy bak pełny, yy, znaczy kanister i zgubiałem na początku, bo ja mi powiedział, że on tam był, ale teraz jestem w stu procentach pewny, że go tam nie było na samym końcu rundy.
Mhm.
Ja jestem w stu procentach pewny, że Blaszka zrobi self-reporta, ja daję takiego.
<laughs> Oj, Karol, Karol.
O, dobra, no to mi się wydaje, że to jest Freeze.
<laughs>
Blaszkę, Blaszkę widziałem na kamerach, Blaszka powinien być czysty.
Okej, to Karigoda
Tak, Karigoda
Self-report,
upewnia.
na kamerach.
przegraliście, macie dwóch, macie dwóch impostorów.
To jeden frag i jesteśmy R I P.
To uciekać chłopaki teraz jeszcze.
A, czat! No źle jest, źle się dzieje. Za... Puf. Mhm. Zróbmy światło. Zrobili światło. A ja mam tu zadanko. Nie, no jakbym to kliknął, to bym tak przegrał grę.
Mm.
Ja od razu mam pytanko, czy my pytamy o zadania już też teraz?
Tutaj tak, tutaj tak.
Tak.
Jacob, jakie robiłeś zadanie przed chwilą?
Przed chwilą to znaczy gdzie? W Lower Engine?
Y, Dół, lewo.
Czyli w Lower Engine. No, kabelek robiłem.
No.
A co robiłem?
A czemu robiłeś go pięć albo sześć sekund? Jak tam się przełącza bezpiecznik tylko?
Czekaj, co?
No ja zrobiłem, ja akurat nie znam mapy, ale zrobiłem to sekundę wcześniej i ty robiłeś w tym samym miejscu robiłeś.
Ale czekaj, bo teraz nie wiem, czy, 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 czy nie mylimy. Jeszcze raz. W Lower Engine?
Czekaj, sprawdzę mapę. Do, znaczy lewo, lewy dolny róg.
Lewy dolny róg to lower, lower Engine na pewno. I tam masz dwa zadania, to takie z prostowaniem i to drugie z bezpiecznikiem.
Tak, tak, no.
Jesteś pewny, że to ja?
<laughs> No, nieźle, nieźle, no jestem pewien.
Nie, no tylko pytam.
A i gdzie jesteś obecnie, Jacob?
Karygoda, jakie było ciało?
Ja jestem aktualnie w O dwa, bo był alarm, więc wyłączyłem. Znaczy jestem już i wpisuję kodzik. Tylko nie zdążyłem, bo poleciał report.
Łuki, Jacob, wy, wy rozumiem, że jesteście niżej.
Ja biegłem teraz, ja biegłem teraz to, inaczej, ja biegłem teraz y, zrobić chyba
Do admina.
To jest bezpiecznik, a nie kabel?
tlen, tak, bo tlen był włączony, ale biegłem <laughs> nacisnąć przycisk meetingu.
Aha, okej, okej. E, A ty, Jacob?
A gdzie ciało?
A czy a ty, Diables?
Ja już powiedziałem, okej.
Ja jestem na kamerach i widziałem Jacoba, jak do O dwa wchodzi.
No tak, bo wchodziłem.
Ale Jacob, miałeś niefarta, miałeś, Jacob, miałeś niefarta, bo ja ten, bo ja nie wiedziałem jak, nie znam tych questów, ale akurat zrobiłem to i to dosłownie naciskasz ten przełącznik i tyle, więc.
No to dobra, no to okej, no to ciało, ciało jest, ciało jest w kafeterii na drodze do dwa, więc, więc to musiał być Jacob, no bo jako jedyny tam przebiegł.
A no to <laughs> za Jacob.
Albo self, no ale mimo wszystko ja raczej, ja raczej nie jestem.
No albo self, no jak uważacie, dobra. Że jesteście pewni.
A tutaj już są dwa aspekty, no nie? Ten task i lokalizacja.
No. G G.
G G.
Ej, bawiło mnie to, że e, e, pierwszy raz Freeze przy pierwszą rundę i był impostorem.
<laughs>
Nie, no sfakapowałem to zadanie, ja myślałem, że tam są te kabelki,
Ale Karol głosem!
Karol się w końcu zemścił na mnie, <laughs> on mnie w końcu zabił.
a nie bezpiecznik.